Halo, halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Domek, witam was w kolejnym odcinku z Farminga, jak możecie zauważyć. Jesteśmy sobie na mapie Świętokrzyska Wieś, na serii Polski Rolnik i właśnie sobie chowam siewnik, ponieważ siewy są już zakończone i lecimy dzisiaj sobie z, z nawozami. Tylko trzeba będzie zrobić dwie rzeczy. Właśnie pierwsza rzecz to będzie schować ten siewnik, żeby nam tutaj nigdzie nie przeszkadzał, ale są dość duży, także w sumie no dość dużo miejsca zabiera. Niestety kombajn tutaj nie wchodzi, także musi stać pod chmurką, ale myślę, że nie zardzewieje, przynajmniej taką mam nadzieję. Czy wejdzie ten siewnik? We, wejdzie na styk. Dobra, czekajcie, odczepmy sobie go. Odczepimy teraz sobie ten trójkąt, bo jego też trzeba właśnie odczepić. A, odjedziemy sobie kawałek, bo nie mogę go podnieść. Yy, także co, witam was w kolejnym odcinku. Yy, mam nadzieję, że będzie wam podobało. Możecie pisać, czy wam się podoba format taki, czy format taki, jak był tam wcześniej kiedyś. Yy, także, także możecie pisać. Yy, I teraz co? Ostawiliśmy sobie siewnik, także myślę, że możemy teraz brać przyczepę i jechać na sklep, ponieważ musimy zabrać yy, bagi z tym, bagi z nawozem, jak i również yy, nowy nabytek na gospodarstwo. Trochę mały podejrzewam pod te ciągniki, no ale że tak powiem, taka była potrzeba. O, nawet dobre drzwi otworzyłem. Dobra, bierzemy naszą przyczepę. Piękną przyczepę do bel. Cyk. Zostawię sobie otwarte, bo potem pewnie i tak będę tutaj wjeżdżał, jest tylko z drugiej strony, tak zostawię sobie otwarte. Yy, więc co? Lecimy sobie na ten sklep po, po ten nabytek, tylko mówię, pewnie będzie trochę mały do, do tych maszyn, bo jednak maszyny mamy, o Jezu, duże, dość pod tym względem jako wielkościowym, nie do końca pod względem, że tak powiem, mocy, bo moc jest taka, no normalna powiedzmy na polskie gospodarstwa, mm, ale chodzi tutaj właśnie o, o, o wielkość, ponieważ ciągniki są jednak, no nie jest to rzęd, rzędu, że tak powiem, sześćdziesiątka czy tam trzydziestka, tylko już mam y, Ursusa właśnie i mam jednego Zetora. Ursus z turem, bo mocniejszy i w sumie nie wiem czemu tak padło, no w sumie bardziej zwrotny jest chyba nawet Zetor może minimalnie, nie jestem sobie nawet pewien. Ursus na pewno jest szybszy, także dwa na godzinę to wiecie, będę sobie Ursusa i zalecę sobie szybko na sklep w miarę. W ogóle jaką on tu ma skrzynię? Nie wiem, o matko, żeby się nie rozwalić, bo to rozwalę ciągnik i co wtedy będzie, dobra. Nie wiem, czy na przykład takim skrzyni czwórki, bo jeżeli ma skrzynię czwórkę, to trzeba mu zedytować, żeby jechał tak z Ursus ze skrzynią z czwórką, a nie trójką.
Gdzie tutaj było na ten sklep? Tam wyżej jedno, dobra. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak widzicie, zestaw jest kozacki. Belki takim <laughs> wozi na przykład tą Chrystę. Przyczepa ogromna tak naprawdę jest, bo to jest na ten, to jest do ciężarówki przyczepa, także no dość duża. Ursus przy niej taki malutki się wydaje, nie? W sumie jest malutki przy niej, dobra, tutaj w lewo. Także kręcimy. No do sklepu jest trochę daleko z tej gospodarki, no ale w sumie nie przeszkadza mi to, bo przynajmniej nie mam tak, że tak powiem, pod nosem wszystkiego, więc na spokojnie mogę sobie, spokojnie mogę sobie zajechać i to, to mi pasuje tutaj pod tym względem. Teraz pod tą górę wyjdzie? Nie, no na pusto to raczej wyjdzie. Ursus pewnie wy-, wypluwa teraz wszystkie tłoki. Dawaj pod górę. Wyjdzie? Czy nie? Ogólnie to jest tak naprawdę pierwszy odcinek nagrywany po chyba tygodniowej przerwie, czy tak naprawdę dwutygodniowej przerwie, bo że tak powiem, zapatrzyłem, z-, zapatrzyłem się, nie, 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 nie skupiałem się na tym po prostu, który jest dzień, straciłem zupełnie, że tak powiem, rachubę czasu, no i wychodzi na to, że yy, zamiast tygodnia puściłem dwa tygodnie. <laughs> Także dobra, dojeżdżamy sobie już na sklep i teraz mamy tutaj, widzicie, siewkę Kvernelanda, no. Siewka, sie, sie, rozsiewacz Kvernelanda piętnastometrowy, wziąłem sobie rozszerzenie na, na niego, żeby był na tonę. Yy, na tonę, a nie na siedemset kilo, tego co pamiętam. A, no tak, przecież to jest ten Ursus. Hmm. Uda się? Sus. Uda się? Nie uda się, poczekajcie. Teraz się uda wszystko. Tak? Dobrze mówię? Tak, teraz się uda wszystko, tylko muszę sobie uważać, bo jest, że tak powiem... O, dobra. Musimy sobie teraz wymierzyć dobrze, żeby podjechać pod niego. Żeby było równo. Czekajcie, która to jest ta funkcja, dobra. Bo jak możecie się spodziewać, nie ma za bardzo innego sposobu, żeby go nabrać. Weźmiemy go sobie w ten sposób, może się uda. Powinno się udać. Najwyżej rozwalimy trochę kostkę. Dobra, mamy, siew-, mamy, mamy siewkę na, na widłach. Także tyle dobrze. Możemy sobie ją postawić. Nie wiem, co postawić. Przód, tył. Nie wiem, tak bardziej z przodu mi się wydaje, że powinna stać. Chociaż... Nie. Pierwsze co powinienem zrobić, to powinienem załadować bagi, a potem siewkę, dobra. Czyli bez sensu to jest, co robię. Bo jak ją potem ściągnę, nie, nie będę miał się gdzie, tak powiem, zaprzeć, żeby ją wciągnąć, żeby ją wciągnąć, załadować. Dobra, weźmiemy sobie tak. Jak coś, to tura mam przypisanego na padzie, dlatego mi tak powoli idzie, bo normalnie mam go, że tak powiem, w innej pozycji. Podejmiemy to pionowej, a w tym momencie mam go w poziomej, trzymam go na nodze. I po prostu nie mogę, że tak powiem, wiecie, wyczaić sobie, która funkcja, że tak powiem, robi co, w którą stronę. Mniej więcej pamiętam, ale też nie jest tak idealnie. Dobra, weźmiemy sobie, załadujemy tutaj ładnie.
Nie wiem, czy w ogóle dosięgnie. O nie, nie, ej, on nie dosięgnie? Jezu, się... Ej, nie dosięga do tej przyczepy. O, jeszcze mogę, to jest najwyżej jak mogę. O Jezu, jak mogę. Już wyżej się nie da. Ja. To niezły, kurde. Ciągnik. Dobra, czekajcie, nie wiem, nie będę się jakoś tam bardzo tak na tym skupiał, tylko tyle, żeby mi pasy chwyciły. Poczekajcie, zobaczę sobie, gdzie jest. Tu jest jeden pas i tutaj będzie drugi pas, dobra. Czyli pasy jakoś obejmą. Nie będę w taki... O Jezus, nie będę się w takim razie tam jakoś za bardzo z tym męczył, jak mi nie, nie, ten, nie, nie podniesie wyżej. Tego nie przemyślałem, powiem wam, że ta przyczepa jest taka wysoka i że no nie dosięgnę tym turem. No ale cóż. Taką mam, takiej będę korzystał, że tak powiem. Także że trochę fail, ale tylko i wyłącznie trochę. Dobra, teraz trzeba nabrać, na, na, nabrać. Trzeba teraz wziąć tego siewkę. W ogóle siewkę. Wy myślicie, że powinno się mówić siewka czy rozsiewacz? Ja tam mówię, w sumie nie wiem. Nie wiem, czy siewka i rozsiewacz to to samo, czy po prostu tak się na nazywa rozsiewacz, siewka. Bo chyba tak się nazywa rozsiewacz po prostu, tak mi się wydaje. Musi mi się... Dobra, tego nie było, nikt tego nie widział. To się nie stało właśnie przed chwilą, także na spokojnie. Jak się to zapomnicie, że to w ogóle widzieliście, będę musiał powoli jechać, coś czuję. Patrzcie, tak normalnie dosięgać, jako na przykład belki, ale to na spokojnie sobie daje rady. Ale do bagów by się ewidentnie przydała mniejsza przyczepa. Albo większy ciągnik, jako wyższy. Położymy sobie ją tutaj. Teraz odepniemy. O, żeby było ładnie z widłami. I teraz pojedziemy sobie na spokojnie z powrotem na gospodarstwo z właśnie tym oto sprzętem najdroższym. Trzecie, zapniemy sobie czepa. A jeszcze pasy sobie zapniemy. O, dobra, zapniemy wszystkie tak podelką po prostu. I możemy jechać. Miejmy nadzieję, że to nie spadnie. <laughs> Jak spadnie, to trochę będzie słabo, no ale jak się oddalało teraz. Tymi? Jak tu jest te panie. A, czyli po prostu na kierownicy mogę sobie tak oddalić, dobra. Okej. Czekajcie, będę musiał po prostu uważać teraz. No, nie powiem, nie chcę, żeby mi to spadło. Niestety w farmingu nie opracowali czegoś takiego jak zapinanie na przykład no właśnie maszyn pasami. Nie wiem dlaczego w sumie. Tak teoretycznie mogliby to zrobić. Bo jakby nie było, no nie oszukujmy się, ale czasami w realu też się przewozi maszyny na różnych na przykład przyczepach, tak? I też trzeba je przypiąć. Jakoś sobie w realu dajemy rady, a tutaj no nie do końca to tak działa. To mnie zasmuca ten fakt właśnie, że tutaj w farmingu jest to tak niedopracowane.
Ogólnie co, przyczepa teraz zauważyłem, że ma naklejkę osiemdziesiąt na godzinę. Raczej osiemdziesiąt to nas tym ciągnikiem nie pojedzie. Jak ona zobaczy czterdzieści, to będzie dobrze. Ale ogólnie przyczepa fajna, tylko właśnie tak jak widzieliście, troszkę wysoka. No ale to znowu ma, że tak powiem, wpływ na to, że jak się ją załaduje, to ona dość mocno siada z tego co pamiętam. Ale też nie jestem pewien, matko. Przekręciłem kamerę, a nie ten, a nie kierownicą mi się teraz wystraszyłem, mój błąd. Yy, więc, więc z tego co pamiętam, ona dość mocno siada na tych resorach, ale może mi się tylko wydawać, bo bardzo dawno nie woziłem na niej belek, bo jak graliśmy z tą przyczepą, to potem je zmieniliśmy, także nie pamiętam jak to wyglądało, ale jeżeli siada, to mi się wydaje, że dość dużo siada, także ona będzie dość tak, no z dziesięć centymetrów niższa, tak mi się wydaje, dziesięć dwadzieścia centymetrów niższa będzie, no. Mniej więcej to koło się, że tak powiem, chowa, znaczy nie chowa w tym nadkolu, ale po prostu jest dużo bliżej do niego, nie? Nie jestem pewien, musiałbym sobie to zweryfikować. Tutaj jest już spokojnie w sumie, także nie muszę na razie patrzeć, mogę sobie nawet tura dać minimalnie niżej, o. Lecę tura minimalnie niżej, bo nic się nie stanie, nic mu tutaj, że tak powiem, nie przeszkadza. Teraz trochę zwolnię po prostu, żeby nie wyleciał. Ej, ale trzyma się nawet ten rozsiewacz, szczerze mówiąc, dobra. No ogólnie to po co mi taka duża przyczepa? No bo miałem robić belki i właśnie belki wozić na sprzedaż, żeby jak najszybciej zarobić. Ale nie, ale tam ładnie pole widać w oddali, takie pod górę. Ulala. Ale no, jak widzicie, na razie jeszcze nie ma żniw, także przyczepa zostaje wykorzystana do innych celów i okazuje się, że jest trochę wysoka. <laughs> Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj już nam y, ładnie wschodzi z jedn-, na, na tych jednych polach po lewo tutaj. Już nam wschodzi. E, Po prawo chyba jeszcze nie wschodzi akurat żadne zboże, także zobaczymy. Tu jakieś kurde ślady. Nabrudził ktoś pewnie znowu ten domek cały wyjeżdżał z gospodarki. Nabrudził. Dobra, na spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. W sumie nie wiem, czemu tutaj zawsze podjeżdżam w to miejsce. To jest powiedzmy taki plac w pewnym sensie, nie? Tylko on jest dość mały, no nie oszukujmy się, ten plac tutaj jest mały. I tutaj, że tak powiem, no jest ciężko się powywijać z tym wszystkim, ale się da. Więc mogę sobie teraz kamerę przybliżyć. Dobra, wejdziemy sobie, zaczepimy rozsiewacz teraz do tura i go ściągniemy. Niesiemy tura. Nawet miałem równo ustawiono chyba ten. Eee, jak się to nazywa? Szybko zło-, nie szybko złączę, tylko no. No to z przodu tam, wiecie. Nie, nie, jednak nie miałem równo, tak jest. Mogło mi się w sumie nacisnąć, jak przesuwałem. Jak opuszczałem, podnosiłem, bo... A nie. Nie miałem równo, bo ono jest pod takim lekkim kątem było tak, czyli nierówno, okej, nierówno, M- mój błąd. Ej, szczerze mówiąc, jak się tak właśnie, tego się bałem, że jak się tutaj podjeżdża, Z właśnie ciągnikiem, gdzie trzeba wymanewrować, no jest jeszcze przyczepa z boku, to się robi mega pro-, mogę sobie w sumie stanąć w drugą stronę, tam bym miał dużo więcej miejsca. Moja wi-, no w sumie moja wina tutaj bardzo, ale trzeba wjechać tyłem po prostu i wiecie, ustawić się jakoś. O, na przykład tak teraz. Dobra, podjedziemy sobie ładnie. Zrobimy tak, żeby się jak najbardziej zgrał zaczep. O. Zaczepimy. O, praktycznie w ogóle się nie ruszyło, o to chodziło. Teraz sobie go ładnie ściągniemy. Udźwig do tysiąc sześćset kilo. Do tysiąc sześćset kilo, tak? Tego co dobrze widzę, pokażcie mi to. Tak, tysiąc sześćset kilo, zobaczcie, tu wam, o, tysiąc sześćset kilo udźwig. No to te worki ważą tak łącznie, tak z dwa razy więcej niż ten tur, podejrzewam, cały i jego udźwig. Tur ile może ważyć? Tonę? Nie wiem. Czekajcie, ostawię sobie to w sumie tutaj, żebym sobie mógł podjechać teraz zetorkiem ładnie. Yy, czy tak będzie? Nie, tak, tak będzie dobrze, dobra. Matko, go tam gibło. Postawimy sobie go tak, w ten sposób. Spokojnie, o. Trochę za nisko opuściłem widły, ale to... Jak się dawno, jak się dawno, długo nie używa na przykład pada czy coś, to się potem właśnie tak to kończy, że się zapomina w ogóle te funkcje. Tym bardziej jak się go jeszcze ma w nienaturalnej pozycji. Podjedziemy sobie pod tego baga i go za, za, zachwycimy, że tak powiem. Go zostawimy zapiętego. Dobra. Dawajcie mi tutaj ładnie baga. Jakaś wrona po dachu sobie łazi. Dobrze, wziąłem. <clears throat> Specjalnie wziąłem go na końcu. Teraz go chcę, o, w ten sposób. Tam, wiecie. W realu by się tak nie przeten, nie przetegował, tylko by go podniosło normalnie. No ale że to jest farming, to właśnie tak się, że tak powiem, stało. Yy, powiedzmy, że dobra, w sumie od razu sobie go zasypię. Ten rozsiewacz. Nie wiem, czy to jest mądre. Nie, no już, dobra, zasypiemy go od razu. Co? Ten tur jest taki niski? Nigdzie nie dosięga praktycznie, kurde. Chyba trzeba będzie w takim razie kupić ciągnik z turem jakimś. Strasznie nisko to podnosi, mam być szczery. No dobra. Możemy go tutaj zostawić w sumie. Teraz możemy pójść sobie po zetorka. I zetorkiem... A! Ten to odpala. Ten tak zacznie chodzić, to łomatko. Dobra. Teraz zetorkiem możemy sobie podjechać po rozsiewacz i możemy jechać yy, na pole. Żeby to rozsiać sobie. Okej. Dawaj mi tu ładnie rozsiewacz. Cyk. Doko- w ogóle jak on się nisko opuszcza? Dobra, proszę na sam dół, czyli jakoś tur dosięgnie, okej. Okay. <laughs> Dam rady, tak powiem.
Ładnie sobie jedziemy. O, i możemy jechać. Trochę śmiesznie wygląda ten rozsiewacz z tym ciągnikiem, nie powiem, że nie, no bo jednak ciągnik jest raz, kurde, większy niż powinien być do tego rozsiewacza. Tutaj tak naprawdę New Holland T pięć by wystarczył, no ale to jest nowa maszyna, ale pewnego dnia do niej pewnie dojdę. Znaczy właśnie taki malutki ciągnik, jakiś nowszy. Nowszy mały ciągnik z turem, nie? Żeby było fajnie jak dla mnie. Okej, zajdziemy sobie tu. Włączaj i lecimy. O, zobaczcie jak ładnie. Ej, nie, w sumie piętnaście metrów to idealnie tutaj. dwadzieścia na godzinę? O Jezu. Ale lecisz, chłopie. siedemnaście, tak bym powiedział, szesnaście. Czekajcie, ustawimy sobie tempomat. Na siedemnaście. O, coś takiego, dobra. To jest, mi się wydaje, w miarę ok prędkość do rozrzucania. O, i możemy sobie rozwalać teraz nawóz ładnie. No możecie pisać w komentarzach, czy powinno się rozwalać szybciej, czy wolniej. Oho, już dotknąłem pewnego y, urządzenia do przyspieszania, pewnej, że tak powiem, części wystającej z podstawy, podstawy tych właśnie przy, przyrządów do przyspieszania i zaczął wariować i wyłączył tempomat. No ale tak niestety jest już, jak się ma starsze sprzęty czasami. Yy, I co? Ogólnie nie grałem tutaj dość długo, jak mam być szczery. Także muszę się, że tak powiem, znowu tutaj wrzucić w rytm, że tak powiem, tego save'a, bo bardzo długo tutaj nie grałem. Dobra, możemy sobie wyłączyć. Prawie przywaliłem w sklep u tego, tam jakaś Mariola czy coś i Dawid. Dobrze popisali. <laughs> Tu jest jakaś kukurydza, kurde. Co to? Aha, to, to sąsiada, dobra, no tak, to jest sąsiada pole, moje jest tam dalej, tam też jest chyba zasiany jęczmień, z tego co pamiętam. Zasiałem wszędzie jęczmień i chyba w jednym miejscu tylko zasiałem rzepak, jakoś tak to było. Ale nie jestem pewien, także zobaczymy. Dzisiaj na pewno wszystkiego nie ten, nie... Nie, nie, nie rozrzucę. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy tu jest jakiś sposób, by przejechać górą? Jest sposób, by przejechać górą. Mogę sobie skrócić trochę. Tu sobie wyłączę, wyłączę sobie wałek. Na spokojnie. Wiem, że jest bardzo duży tutaj skos i nie powinno się tak, o Jezu, w sumie jeździć, bo można się wywalić łatwo, ale powoli może przejadę. Czy przejdzie obok tego? Przejdzie. Zobaczcie, na styk. Ja, oni, by, oni to robili pod mojego Zetora, nie jestem pewien, dobra. Możemy sobie włączyć i możemy sobie, o, włączyć tempomat. Ładnie nam już trzyma prędkość. To jest właśnie dziwne w tym farmingu, nie? Że na, to naprawdę tempomat trzyma prędkość. No bo w sumie tempomat jako tako w realu tak nie za bardzo trzyma prędkość, dopóki wiecie, nie jest, że tak powiem, aktywnym tempomatem lub macie plus i minus, nie? No to inaczej nie trzyma prędkości, a w ciągnikach tym bardziej nie ma tempomatu, ale w sumie co ja się tam czepiam.
Ważne, że działa, że tak powiem, nie trzeba cały czas z nogi trzymać. Dobra, ładnie sobie tutaj roz-, ro-, rozwalamy, rozrzucimy. Myślę, że dzisiaj jeszcze jedno pole sobie zrobimy i potem, y, będę miał, będziemy, będziecie mieli, że tak powiem, drugi odcinek z roz-, rozrzucania, y, rozrzucania nawozu na następnym polu, to następnych polach. Y, żeby było tak lek-, troszkę ciekawiej w sumie. Dobra, tu mamy roz-, rozrzucone. Ogólnie tak, gram bez ścieżek, yy, i bez, bez tych, bez, że tak powiem, wgniatania, <clears throat> żeby nie, nie, nie psuć sobie tutaj tego. Jak się jedzie tak powoli, tak śmiesznie to wygląda, nie? O, już znowu dostaję. Teraz dostanie. W, w sumie nawet jeszcze niższe obroty. Ciekawe. Dobra. Zajedziemy sobie teraz, powiedzmy, na pole... To za gospodarką, to przejdziemy sobie przez gospodarkę w sumie. Żeby było łatwiej i szybciej. Także przejdziemy sobie przez gospodarkę i pojedziemy sobie na to za gospodarką. Oj, to nie tutaj, przepraszam. Pomyliłem się. Zdarza, zda się, zdarza się nawet najgorszym, jak to się mówi. Nie no, żartuję. Nawet najlepszym. Okej. Ogólnie ten Zetor ma krzywe błotniki, zauważyłem. Także to mnie czasami tak irytuje lekko, ale z drugiej strony bardzo fajnie, że to jest dodane, bo to taki, że tak powiem, punkt realizmu dodaje. No bo jednak w ciągnikach się błotniki krzywią w sumie. I jest to z, z raczej normalną rzeczą, że są po-, powyginane. Także mi się to podoba, że takiego jest zrobione. O, możemy sobie włączyć i jechać siedemnaście na godzinę. Cyk. I możemy sobie ładnie rozrzucać. Albo wiecie co, zobaczymy. Może zrobię w sumie taki dłuższy odcinek. Zależy, jak szybko to rozrzucę, bo jeżeli to rozrzucę szybciutko, to po prostu zrobię lekko dłuższy odcinek i nie wiem, i tyle. Albo, albo nie, ja tak do dwudziestu minut się staram, także zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy. Zrobię, zrobię sobie najwyżej dwa. Albo jeden. Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie mogę się zdecydować. Oj, za późno skręciłem. No cóż. Dobra. Damy rady na spokojnie. Teraz ładnie pojedziemy tu. Fa-, fajnie to wygląda, nie powiem, że nie, fajnie to wygląda te pola, e, bo są fajnie u-, ukształtowane, nie? I to mi się bardzo tutaj podoba. Pod tym względem, bo nie jest takie nudne. Na większości map w sumie mamy tak naprawdę równe pola lub lekko, lekko, że tak powiem, skośne, nazwijmy to, pod, le-, pod leciutkim skosem, a tutaj mamy na tyle właśnie fajnie te pola zrobione, y, że jest jedno obok drugiego i czasami naprawdę trzeba się, że tak powiem, na, namęczyć, żeby właśnie y, w coś nie, nie uderzyć, żeby dobrze zakręcić lub żeby zrobić, że tak powiem, równo, nie? To jest właśnie tutaj bardzo fajne. No i to jest jednak dość duża mapa, nie oszukujmy się, bo mapa jest ogromna. Także fa-, fa-, fajna mapka właśnie ogólnie do grania. Właśnie bardzo, bardzo mi się podoba ta mapa.
Podjedzie tu. Chłopie, prawie się zatrzymał. Za słaby jest. Ile on ma tam koni? Ze sto? Uciekło mu pewnie z, z pięćdziesiąt, także no, słaby ciągnik już, stary. Bo już na emeryturę powinien iść, a nie? Ej, kurde, nawozy <laughs> rozsiewać tutaj. No ale dobra. Okej. Będziemy mieli to zrobione. Dajcie mi tutaj. O! Dobra. I tyle. Okej. Yy, I co? Mamy dwadzieścia trzy minuty odcinka, dwadzieścia dwa. Pokazuj mi na O B S-ie. Hmm. Co robimy dalej? Kończymy czy rozsiewamy? Nie no, rozsiejemy sobie do końca może te pola, co? Tak, żeby było, już że tak powiem, zrobione do samego końca. Rozsiejemy sobie te pola. Damy, o. No bo zostały nam w sumie trzy pola, nie? To i jeszcze dwa. Te takie dwa malutkie tam, gdzie w poprzednim odcinku, z tego co wiem, było yy, chyba sianie. Także tylko te dwa pola nam zostały. Chyba sianie, nie jestem pewien nawet. Chyba sianie. Yy, także zobaczymy. Zobaczymy, w ile to zrobimy. Myślę, że w dziesięć minut nawet, nawet mniej w sumie, bo tutaj mamy dwa przejazdy. Na tym polu będą około trzy przejazdy tak naprawdę. Yy, I tam będzie po ile? Też po około trzy, cztery. Na jednym będą chyba trzy, na drugim będą cztery, mi się wydaje, albo pięć. No ale widzicie sami, że to idzie dość szybko. Nawet zużywam mniej nawozu niż myślałem, szczerze mówiąc, że zużyję, dlatego miałem dwa bugi. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wjechać na drogę. Ani nie przywalić żaden słup, ponieważ już to zrobiłem kilka razy, więc jestem bardzo, bardzo, bardzo zdolny. Ale na spokojnie i wszystko się da, się, się da ogarnąć, że tak powiem. Ogólnie możecie pisać, czy wam się podoba ta seria, czy, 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 czy nie. Bo jestem w sumie ciekawy, czy wam się podoba. Yy, i, I tak. Tak, dokładnie. <laughs> Tak. No i cóż. O, no i tu mamy jeszcze teraz tak naprawdę pół przejazdu, powiedzmy, no bo tam jest ile? siedem metrów? Może się, może, może, może coś takiego, może siedem metrów. A my piętnaście, no to powiedzmy to pół przejazdu. Metr, metr i, metr, ten, metr do połowy, o. Dobra, to pojedziemy sobie tu. Możemy sobie, sobie przyspieszyć na ile? dwadzieścia mamy na maksa, to dobra, pojedziemy sobie osiemnaście. siedemnaście tak fajnie wygląda, dwadzieścia to tak trochę za szybko wygląda nawet, nie? No bo dobra, jedziemy siedemnaście. O, tu jest zjazd z pola, kozak, dobra. Jedziemy sobie tutaj. Łeee. O, dobra, gazu, bo tu jest pod górę. Musimy wyjechać. <clears throat> No i szczerze mówiąc, nie jest mocny ten zetor wcale, zobaczcie. Po takich wertepach mam gaz dany w podłogę, idzie tylko dwadzieścia cztery. Słaby jest, nie wiem ile on ma koni. Dość słaby jest, no ale robotę robi. Najwyżej go będę sprzedawał, to kupię sobie coś lepszego po prostu. Ale i tak nie wiem, czy nie będę mu-, czy nie, czy nie będę wolał sprzedać Ursusa, szczerze mówiąc, bo Ursus ma W sumie nie, Ursusa nawet nie wiem. Możecie zagłosować w sumie, to sprzedajemy. Czy sprzedajemy Ursusa, kupujemy jakiś inny ciągnik z turem, czy sprzedać, by, sprzedać Zetora i po prostu zamienić yy, tura, wiecie, z Ursusa do tamtego ciągnika. Bo mi się wydaje, że Ursus byłby w sumie zrobić w stanie więcej. A zróbmy do Ursusa założyć obciążnik, żeby był duży i tyle. Żeby był cięższy na przodzie. Yy, I to są właśnie te dwa pola, które nam zostały, tak jak mówiłem. Tutaj mamy to i mamy zaraz obok tego rzepak. <clears throat> A mi chrypa siada. Chrypa mi siada, chłopaki. Ja się trochę cykam. O, jakieś chwasty, kurde. Na szczęście to nie są już duże pola, ale dobrze wiem, że kosić to to będzie, podejrzewam, ma masakra. Także zobaczymy, czy w ogóle bizon da rady. Bo w ogóle Fortnite się wysypał i dlatego musiałem go zmienić. Fortnite się wysypał yy, i nagle zaczął się tak bardzo bugować, że to było wręcz nie do uwierzenia. I w zasadzie save stał się bardzo niegrywalny wręcz, bo tak w sumie nic nie dało się zrobić. A jak go sprzedałem, to już zrobiło się ok wszystko. Więc stwierdziłem, że kupię sobie za niego yy, Bizona. A jeżeli nie będzie szedł, no to nie wiem. Ale mi się wydaje, że tutaj Bizon da rady. Tylko musi być w miarę sucho, więc zobaczymy. Tutaj w sumie wychodzi nam po trzy przejazdy wszędzie, na, na każdym polu widzę. Zakręcimy. Ogólnie jeżeli słychać kierownicę, to przepraszam, ale zauważyłem dzisiaj, że jest bardzo głośna. Nie wiem z jakiego powodu. Także no... Nie wiem. Okej. Czekajcie, wyłączymy. Cyk, cyk, cyk. Ten Zetor brzmi tak, jakby bardziej tam chodziło turbo niż sam silnik. A teraz jeden słychać silnik. <clears throat> Turbo jako tako nie słychać za bardzo. No mam chrypę, ej, masakra, ale chrypa. Co się dzieje? <clears throat> No dobra. Może, może jakoś, może jakoś wytrzymacie z tym głosem moim, no przepraszam, że taka chrypa. Yy, ale pewnie dlatego, że po prostu jest to pierwszy raz, że tak powiem, kiedy dzisiaj dużo więcej mówię. Także musicie, że tak powiem, wziąć sobie to na poprawkę. Okej, wyłączamy. I ładnie zjeżdżamy, tu mamy zrobione całe. Zjedziemy sobie tutaj, a no i w sumie to jest też takie dość duże pola. No z tego pola rzepaku może akurat w miarę sypnąć kasy. No bo rzepak jest jednak drogi, nie? I to, że jest go mniej, tak naprawdę nie przeszkodzi tutaj w niczym, bo będzie i tak hajs, hajsu więcej. Yy, I tam wyjdzie potem jakaś chyba ten, nie? A w ogóle ten, to będzie na słomę robione i potem z tego będę pracował, żeby to sprzedać. Także też na pewno będzie mm, dużo roboty z tym. No ale myślę, że damy radę sobie na spokojnie. Ogólnie z farminga mam jeszcze tak może powiedzmy z dwie serie w planach. No, w sensie na pewno Mokszyn kontynuować. I może dwie serie by się udało, mm, że tak powiem, jeszcze wprowadzić. Także zobaczymy, jak to będzie. Włączamy i lecimy. Bardzo ładnie. Fajnie, fajnie wychodzą te pola. Nie powiem, że nie. One są no właśnie takie dość ciekawe. Oho.
Jak on tu chyba, kurde, zdechnie pod tą górę. Jeszcze trzeba będzie jechać dosypać nawozu, no po prostu... Eh, kozak. Ale wiecie co, akurat dwa, tak naprawdę pół godzinki się zbliża, także w sumie fajnie. O, tu akurat nam brakło, no i dobra, no i w sumie dobrze. Także pojedziemy sobie na gospo i dosypię sobie i po prostu przejdę sobie to po, za, poza odcinkiem. O, teraz się ładnie wysłowiłem. Poza odcinkiem sobie przyjadę to zrobić, ale to jest ostry wjazd do kogoś, masakra. Ogólnie sorry, że tak ulicę słychać, ale po prostu jest dwadzieścia pięć stopni już w pokoju, także no ja mam bardzo ciepło, bardzo ciepło tutaj u siebie, więc no sorry. Nie poradzę za bardzo nic na to, jedyne co mógłbym się ugotować. A, gdzie i tak będę miał potem, podczas, yy, podczas, że tak powiem, dnia, czy tam bardziej już wieczoru, będę miał tak ciepło, że i tak będę zdychał. Akurat tylko teraz w sumie chyba zaczęły przyjeżdżać samochody, także no nawet nie jest najgorzej, że tak powiem. Bo czasami jest tak, że po prostu przez pół godziny potrafią jechać jeden za drugim, jakby w ogóle, nie wiem, jakby była jakaś przecena w Lidlu albo przywieźli lody ekipy. Tak jadą cały czas, wszyscy, dosłownie wszyscy, nie? Jadą, a potem jest znowu naprawdę z godzinę spokój, przyjadą dwa samochody. Jak przyjadą dwa samochody na godzinę, to jest spoko akurat. No, no i, no i tak to wygląda, no, ogólnie z tą temperaturą. Dobra, dojeżdżamy sobie do gospy. Mamy jakiś ładny właśnie zakręcik, taki przystanek, niby nie wiadomo co to jest za bardzo. On wykręci, wykręci. Dobra, stanę sobie tam tyłem. Także obrócimy się, ładnie sobie zaparkujemy. Cyk, cyk, cyk. Opuścimy sobie rozsiewacz, żeby tur dosięgnął, bo jest dramat. O, no i cóż, gasimy maszynę i będę się z wami żegnał. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to pamiętajcie o łapce i subiku. I widzimy się w następnym odcinku. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!